Polacy od lat wykazują dużą podatność na impulsywne zakupy związane z wielosztukami. Tego typu promocje czy różnego rodzaju zestawy w promocyjnej cenie wywołują niemal identyczną reakcję niezależnie od regionu, wieku czy poziomu doświadczenia zakupowego konsumenta. W głowie wielu osób automatycznie pojawia się poczucie satysfakcji. Zrobiłem świetny interes, zaoszczędziłem pieniądze. To okazja, której nie mogłem dzisiaj przegapić. Niestety w praktyce często kupujemy produkty, których wcale nie potrzebujemy, kierując się wyłącznie emocjami, a nie racjonalnym planowaniem zakupów. To zjawisko oczywiście nie jest przypadkowe. Polskie sieci handlowe doskonale znają psychologię konsumenta i wykorzystują ją w swoich strategiach sprzedażowych. Sklepy analizują ogromne ilości danych zakupowych, obserwują zwyczaje klientów, ich reakcje na promocje i zachowania w trakcie zakupów. Na tej podstawie projektowane są kampanie promocyjne, które maksymalizują sprzedaż. Wielosztuki to nie tylko tak zwany prezent dla klienta, ale wyrafinowane narzędzie marketingowe. Efekt jest taki, że nawet doświadczeni klienci często wychodzą ze sklepu z większą ilością produktów, niż faktycznie planowali zakupić. Psychologia stojąca za tym mechanizmem opiera się na kilku elementach. Poczuciu ograniczonej szansy, wrażeniu, że cena jednostkowa produktu jest wyjątkowo atrakcyjna, a także społecznej presji, gdy inni klienci również korzystają z tej promocji. W połączeniu z naturalnym mechanizmem mózgu, który preferuje więcej za mniej, tworzy to niemal perfekcyjny system wywołujący impulsywne zakupy. Polacy, mimo że coraz bardziej świadomi marketingowych trików, wciąż ulegają wielosztukom. To pokazuje, że impulsy zakupowe mają w naszym kraju głęboki kulturowy wymiar. Od lat przywiązujemy wagę do korzyści i poczucia, że udało się coś upolować taniej. Dla wielu osób zakupy w promocji to także element gry, tak zwane wyzwanie, kto zdobędzie najlepszą okazję, które produkty pójdą na przecenie, a które okażą się prawdziwym skarbem w domowym budżecie. Warto zauważyć, że takie zwyczaje zakupowe mają też swoje konsekwencje. Po pierwsze, wpływają na nawyki konsumpcyjne, gdyż wielu Polaków woli teraz kupić więcej produktów w promocji niż kupić dokładnie to, czego potrzebuje. Po drugie, to zjawisko ma bezpośredni wpływ na finanse domowe, gdyż impulsywne zakupy często prowadzą do wydatków, których można było uniknąć. I wreszcie, wielosztuki kształtują sposób, w jaki myślimy o produktach i wartościach. Cena i ilość zaczynają często przeważać nad rzeczywistą potrzebą czy jakością.